Witam w systemie nawigacyjnym Navitel. Kuba Bielak. Razem zawsze dojedziemy do celu. Za 300 metrów skręć w prawo.
Widzimy się ze słonecznej Chorwacji, jest wieczór, ale uwierzcie mi, ten wieczór to około 33 stopni, jest cholernie, cholernie duszno, ale jednocześnie pięknie i jest na co popatrzeć, jest czym popływać, co jest najważniejsze. Wracamy do meritum. Jak się tu znalazłem, bo to jest kluczowe pytanie. Pomyślicie, że pewnie zobaczyłem sobie na mapkę albo odpaliłem mapę Google i przyjechałem. Nic z tych rzeczy, bo wybrałem sobie to. Ten swoisty powrót do przeszłości. Powrót do przeszłości, bo dzisiaj mało kto, przynajmniej tak mi się wydaje, korzysta z tradycyjnych, klasycznych nawigacji, uwaga, offline. Tak, to są nawigacje offline. Zgrywamy sobie mapy i możemy działać. Jeżeli nie zaktualizujemy map, no to nie wiemy, co się dzieje, tak? Mamy stare mapy, tak jak stary atlas. To, co jest ważne, to urządzenie nie łączy się w żaden sposób z internetem, nie ma tu slotu na kartę SIM, więc nic z tego i nie zobaczymy, bo po prostu nie ma takiej opcji, żadnego live traffic ani informacji o ruchu. Jak to urządzenie się sprawuje? Jak udało mi się z nim dojechać na Chorwację, jak z nim wrócę, bo to Wam pokażę, teraz to rozmawiam sobie wieczorem, ja natomiast jutrzejszym rankiem odpalam nawigację, wklepuję sobie Lublin, czyli moje miasto zamieszkania i jedziemy z Chorwacji, ze Starigradu, przez Węgry, przez Słowację, później na Rzeszów, później na Lublin, przynajmniej tak to powinno być w teorii. Zobaczymy, co nam rano zaproponuje ta mapka. Pamiętajcie, zanim gdziekolwiek wyjedziecie z takim Navitelem albo z inną nawigacją, koniecznie musicie podpiąć ją do lapka albo do waszego komputera. Po co? Po to, żeby móc zaktualizować mapy. U mnie wyglądało to tak, że wpisałem sobie program Navitel Navigator Center. Bez problemu pobrałem taką apkę na mojego peceta, na Windowsa, po czym okazało się, że wyjściowo w urządzeniu, uwaga, mapy były z 2021 roku. Tak, jeżeli chodzi o program, też sam program, sama apka Navitela zaktualizowała się o kilka, tam było wersji kilka albo kilkadziesiąt nawet wersji do przodu, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, wyjeżdżałem 10 sierpnia i co najciekawsze, mapy były z trzeciego kwartału tego roku, 2024, ale same z kolei fotoradary, baza fotoradarów, baza punktów FOI, to było, wyjeżdżałem 10 z 8, czyli mieliśmy 2 dni, tylko 2 dni takiego dystansu, uważam, że to jest bardzo mało i sprawia, że można w miarę pewnie się czuć i próbować po prostu jechać. Tak jak widzicie, teraz nawigacja nie jest do niczego podłączona i to jest świetne, bo znajdziemy tutaj baterię 800 mAh, I w moich rękach ponad pół godziny bezproblemowo to urządzenie działało. Podejrzewam, że będzie mogło działać dłużej, o ile na przykład zredukujemy jasność ekranu. Ja korzystałem z 80-100% i pewnie to też w jakiś sposób dobijało urządzenie. Natomiast sama obsługa, zobaczcie, jest banalna. Jest banalna, jest intuicyjna. Tutaj to, co możemy zrobić, szukamy sobie punktu, mamy trasę, mój Navitel, odtwarzacz multimediów i na końcu FM Transmitter, ustawienia. W ustawieniach zobaczcie, mapa, nawigacja, ostrzeżenia, ustawienia regionalne, system, deska rozdzielcza, resetowanie ustawień, prawa autorskie. I ja Wam teraz chciałem pokazać coś, co jest bardzo istotne, mianowicie deska rozdzielcza. I Wy teraz będziecie mogli się przekonać, a ja się w Waszych oczach uwiarygodnię, że tak jak widać, no cóż, troszkę na tej nawigacji zrobiłem, tylko że czy najwyższa prędkość wynosiła 367 km na godzinę? Na pewno nie. No, na pewno nie tym autem. Jeżeli chodzi o czas, jest prawidłowo, jeżeli chodzi o wschód, zachód słońca jest ok, czas postoju, czas przemieszczania, zobaczcie, 1300 km. No jest się czym pochwalić i można powiedzieć, że w jakiś sposób potrafię o tej nawigacji coś powiedzieć, bo po prostu z niej skorzystałem. To, co jest kluczowe, zobaczcie, jak wygląda samo wyszukiwanie. Klikamy sobie znajdź i albo wykorzystamy adres, albo najbliższe miejsce, punkty trasy, historia, ulubione, współrzędne lub na mapie, więc możemy też tutaj z palca wskazać sobie miejsce, które po prostu chcielibyśmy odwiedzić. Zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Ja sobie mogę mapkę oddalić, wybrać sobie coś, co mnie zainteresuje, ustawić jakiś punkt docelowy. Zakładamy, że to będzie na przykład tutaj droga osiedlowa i możemy rozpocząć naszą drogę. Tutaj jest przycisk jedź. Mamy trzy trasy, jak zwykle urządzenie proponuje: 1,4 km 2 minuty, 1,6 2 minuty, 1,7 2 minuty, różne trasy. Rozpoczynamy jedną, klikam sobie jedź. Jak widzicie, obsługa jest mega prosta. Teraz mogę sobie zatrzymać oczywiście to, co się tutaj dzieje. Zatrzymaj nawigację i mogę wybierać sobie kolejną trasę. Ciągle urządzenie pracuje na baterii, to mi się bardzo podoba.
Uff, muszę Wam powiedzieć jedno. Świetnie nagrywało się na zewnątrz, świetnie nagrywało się w samochodzie, świetnie nagrywało się na Chorwacji. Natomiast zobaczcie, wróciłem. E501, Navitel E501 doprowadzi mnie z powrotem do mojego macierzystego Lublina. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak ta nawigacja działała. Jestem zadowolony z tego, jak prowadzi, jakie wydaje komunikaty, jak ostrzega przed fotoradarami, ale nie ma róży bez kolców. Zdarzyło się na tej trasie, którą widzieliście, którą nawigacja mi zaplanowała, dwukrotnie. I to raz o dziwo na Słowacji, że nie było na mapce drogi objazdowej, a tych objazdów teraz jest masę. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że mapa jest offline, mapa jest wydawana kwartalnie, no i jeżeli będziemy mieli pecha, bo tak to chyba trzeba określić, i akurat w kwartale pomiędzy wersjami utkniemy, może się okazać, że jakiejś objazdowej drogi zabraknie po prostu na mapie. To mi się zdarzyło na Słowacji, to mi się zdarzyło raz w Polsce, więc tego rodzaju kwiatki będą, ale one na szczęście były bardzo łatwe do pokonania, no bo gdzieś tam po drodze były znaki tak, że uwaga, objazd, ja patrzę, kurczę, jaki objazd, jak tutaj mi każe jechać prosto, droga jest zamknięta, ale mam znak z objazdem, po czym wszystko wracało do normy. Jeżeli mamy oczy otwarte, to ja nie widzę problemu, żeby sobie z tym poradzić, bo wszystkie główne drogi, skrzyżowania, fotoradary, ograniczenia prędkości, pomiary odcinkowe, to wszystko tutaj było i to dla mnie było kluczowe. Ten Navitel sprawdził się tutaj dobrze. Ja jestem w zasadzie bardzo zadowolony z tego, jak ta mapa działała, bo ona jest responsywna, ona jest szybka. Owszem, wyświetlacz jest średniej jakości i tutaj dla osób, które przyzwyczaiły się do droższych telefonów albo nawet do tańszych telefonów, ale z lepszymi wyświetlaczami, będą te różnice widziały. Jest delikatna pikseloza, jest taka biała poświata, to jest jednak ekran TFT i pewnych ograniczeń nie pokonamy. Ale on jest bezproblemowy w obsłudze, czy w słońcu, czy w cieniu, jest wszystko ok. Podoba mi się też wbudowana bateria, to, że możemy przez kilkanaście, kilkadziesiąt minut pracować na nawigacji pozbawionej zasilania, to jest bardzo fajne. Podoba mi się uchwyt, który bardzo łatwo przyczepimy do szyby i równie łatwo go odczepimy, co nie jest wcale takie oczywiste. Podoba mi się jego regulacja, bo mamy tam bardzo proste rozwiązanie w postaci takiego docisku śrubowego. Wystarczy go przekręcić, odkręcić, możemy manipulować na boki w ten sposób, góra, dół też. To jest proste, fajne, skuteczne rozwiązanie. Sama nawigacja jest na tyle mała, że odczepiamy ją. Widzieliście, ten ruch odczepiania jest banalny. Wrzucamy do schoweczka czy do podłokietnika, problem z głowy. Ona się troszkę nagrzewa, ale ani razu się nie zdarzyło, żeby się wyłączyła na przykład przez to nagrzewanie. I w zasadzie uważam, że to jest dobry sprzęt, zaskakująco dobry sprzęt, zwłaszcza za te około 270 zł, na jaki jest obecnie wyceniony. Jeżeli chcemy oszczędzać swój telefon, chcemy oszczędzać ekran swojego telefonu, chcemy oszczędzać baterię, chcemy korzystać ze zwykłej nawigacji, bo na przykład jeździmy po trasach, które niezbyt często się zmieniają, Uważam, że to jest fajne rozwiązanie, zwłaszcza że dobrze, bardzo dobrze ogarnia fotoradary, tak jak wspomniałem. Wyjeżdżałem 10, baza fotoradarów była z 8. 2 dni różnicy, niewiele wtedy się mogło zmienić. O ile w przypadku fotoradarów niewiele, o tyle w przypadku tych dróg z objazdami to się może wydarzyć i na to uczulam. Ale poza tym to jest fajny, budżetowy sprzęt. Zdanie na koniec, bo o tym zapomniałem. Jako że ja jeżdżę tylko osobówkami, nie zwróciłem na to uwagi i nie testowałem tej opcji, ale nawigacja pozwala na otworzenie profili też dla innych pojazdów, dla dostawczych, dla ciężarowych. Możemy tutaj określić dopuszczalny nacisk na oś, wysokość pojazdu, więc te rzeczy, które są kluczowe dla osób, które jeżdżą większymi gabarytami. To wszystko tu znajdziemy, więc te mapy dla samochodów ciężarowych i algorytmy dla samochodów ciężarowych i gabaryty ciężarowych też tu są, ale ja się nie wypowiem, jak to działa. Dzięki serdeczne, że znieśliście tą słabą jakość dźwięku, jaka towarzyszyła nam nagraniom na zewnątrz, w aucie, ale uznałem, że chcę, żeby ten test był po prostu maksymalnie wiarygodny, żebyście widzieli, że ja tym samochodem jeździłem rzeczywiście, ja tej nawigacji używałem rzeczywiście, stąd te też najazdy na komputerek pokładowy. Po prostu korzystałem z tego sprzętu podczas tygodniowego wyjazdu i u mnie się sprawdził. Czy u każdego sprawdzi się równie dobrze? Nie ma pojęcia, na pewno czytania znaków nikt nie zastąpi. Tym optymistycznym akcentem kończę. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.